Akcja dotyczy poezji i edukacji artystycznej na takim bardzo podstawowym poziomie. Przychodnia Poetycka jest skierowana do młodych twórców, którzy by chcieli podczas indywidualnej rozmowy doskonalić swój warsztat. Takie dyżury Przychodni Poetyckiej organizuję w środy w Gaude Mater w sali widowiskowej. Jestem jakby po dwóch trzecich całej akcji. Z Gaude Mater miałem uzgodnione piętnaście dyżurów. dziesięć jest zrealizowanych, jeszcze pięć przede mną. W tym momencie staram się o to, żeby akcję kontynuować w jesieni dwa tysiące dziesiątego. Co najważniejsze jest ważne do powiedzenia o przychodni, no to to, że działa przede wszystkim. Osoby zainteresowane poezją przychodzą, często zdarzają się takie rewizyty, czyli osoby ponownie pojawiają się na, na dyżurach z odrobionymi pracami domowymi, bo takie staram się zadawać. Kieruję do e, odpowiedniej literatury. Po próbce m, kilku tekstów, które przynosi autor, e, staram się m, właśnie skierować go w stronę jakiegoś, e, jakiejś literatury, która by mu pomogła jakoś doskonalić jego własne dokonania. Te rozmowy wyglądają bardzo różnie w zależności od tego, kto przychodzi i właśnie z jakimi oczekiwaniami. Ja staram się w kilku takich przestrzeniach pomagać. Przede wszystkim od strony samej konstrukcji wiersza, by pomóc autorowi jakoś taką z większą świadomością troszkę podejść do, do pisania. Opowiadam, staram się jakoś przedstawić informacje zwrotne, takie bardziej jako czytelnik, jak ja odbieram po, po lekturze wiersza te treści. Staram się właśnie skierować do literatury, informuję także o akcjach promocyjnych, informuję o konkursach, które się odbywają. Jeżeli autor wydaje się być gotowy na, na takie konfrontacyjne działania, to wtedy kieruję go do, do miejsc, gdzie są ogłaszane konkursy. Są osoby, które mm, często z, z różnymi takimi nieświadomymi manierami powtarzającymi się w każdych tekstach się borykały, a, a mam wrażenie, zaczęły to przełamywać. I, i to jest, ale to jest zasługa po prostu pierwszego czytelnika, który po lekturze może takie rzeczy od razu powiedzieć i, i, i zauważyć, i osoby na przykład odchodzą od, czasami bardzo natrętnych rymów, które się niestety na początkowym takim etapie pisania się, się zdarzają dość, dość często. I to takie rymy niezbyt wyszukane. To, to jest takie, mam wrażenie, szkolne przywiązanie do, do traktowania poezji jako coś, co się rymuje. I tu zwłaszcza młode osoby się trzymają tego kurczowo i, i nie chcą z tego rezygnować. Drugą taką bolączką wśród, wśród młodych twórców są takie zapędy do archaizowania języka, że coś, co, co brzmi jakby mickiewiczowsko, to automatycznie jest poezją. I, i, i tutaj jest, jest też taka często powtarzający się właśnie rys w, w, w tekstach. Ale często rozmowa z, z autorem schodzi na bardzo wręcz wydawnicze przestrzenie i, i, i rozmawiamy o, o pierwszych krokach związanych z wydaniem książki, jak, jak się do tego zabrać. Niczym się nie ryzykuję, przychodząc do przychodni. Jest to rozmowa indywidualna, bez publiczności, co może być jakąś taką stresującą sytuacją. Nie jest to żaden konkurs, nie, nie jest to jakieś ocenianie, jest to po prostu rozmowa. Jest to spotkanie dwóch osób, młodego twórcy i, i, i mnie jako, jako czytelnika. I, i myślę, że mm, można tylko zyskać z, z, takiego, z takiej wizyty. Rozmowa trwa tak długo, jak powinna trwać, bardzo różnie w związku z tym. Dwugodzinny dyżur czasami poświęcam trzem osobom, czasami ich jest pięć, także to bardzo różnie. Można zyskać właśnie troszkę więcej świadomości takiej pisarskiej. I, i, i mam wrażenie też, czasami to są pierwsze ciepłe słowa, jakie młodzi autorzy słyszą w swoich tekstach. Bo, bo były takie sytuacje, kiedy twórcy przychodzą po jakichś wręcz yy, traumatyzujących, można powiedzieć, yy, o, informacjach zwrotnych o, o swoich tekstach yy, i bardzo są zdziwieni, że w nich coś wartościowego jest, a ja staram się takie rzeczy właśnie eksponować. Wśród artystów typowym jest yy, sytuacja, w którym skrajne yy, postawy się pojawiają. To, to fakt. Są osoby, które y, mając niewielkie doświadczenia, są przeświadczone o, y, o, o, o wielkiej, wielkiej potędze y, swoich tekstów. Takim myślę, że troszkę, troszkę pokory faktycznie y, powinno się przepisać. Ale jednak najczęściej to jest, to jest taki raczej niepokój, nieśmiałość i, i raczej brak wiary w, w swoje teksty. Często bezpodstawny, bo, bo całkiem solidne teksty się pojawiają, a autor zupełnie nie ma, nie ma świadomości, jak dobre rzeczy pisze.
Co do kwestii, że młodzi autorzy, tutaj warto sprecyzować, to są młodzi twórcy, jakby ich artystyczna, artystyczne życie jest, jest jakby krótsze. Metrykalnie są to osoby bardzo różne. Jednak nie, nie widzę przychodzących osób seniorów, a wielokrotnie starałem się jakoś także takie osoby zaprosić. Czynię to niniejszym. Przychodnia jest kierowana do, do wszystkich osób, które zajmują się poezją, bez jakiejś kategorii wiekowej. Na co dzień prowadzę warsztaty literackie, literacko-dziennikarskie w liceum Ala w Częstochowie. Już trzeci rok się tym zajmuję. Podczas tych doświadczeń spotkałem się z wieloma młodymi twórcami. Udało mi się pomóc jednej osobie w wydaniu zbiorku poetyckiego. Chodzi o Grzegorza Glińskiego, przy pomocy konkursu Cara, z którego też w sumie przychodnia poetycka jakby korzysta. Została wydana książka Grzegorza Glińskiego. Jakby bazując na tych doświadczeniach plus moje doświadczenia czytelnicze i, i, i własne próby pisarskie, na tych doświadczeniach staram się bazować podczas rozmów i podczas tych para warsztatów w przychodni. Do tego projektu ośmieliłem się po akcji pierwszej, którą zorganizowałem na Slot Art Festival pod Wrocławiem w Lubiążu. To było w latem dwa tysiące dziewiątego. Tam zrobiłem taką, taki pierwszy premierowy dyżur przychodni poetyckiej. Pojawiły się na nim osoby bardzo różnorodne z całej Polski. I ośmielony w sumie dobrym odbiorem to, takiej, takiej formuły, zacząłem się bardziej starać o to, żeby taki, taki projekt ruszył w Częstochowie.